Cześć, ja jestem Kuba, no i teraz pokażę Wam bardzo fajną sztuczkę karcianą, karcianą. No i ona jest naprawdę bardzo efektowna. I są dwa sposoby wykonywania tej sztuczki według mnie. Na razie Wam pokażę pierwszy, a w wyjaśnieniu pokażę Wam drugi. Więc zaczynajmy. Mam tu zwyczajną talię kart. Nawet Wam mogę pokazać, o. Proszę. Jak nie, nie wierzycie, to nawet mogę sobie ją potasować, o. Nie chce mi się tasować w tamten sposób, więc potasuję w ten. Proszę. I mm, teraz normalnie, znaczy już Wam to pokazałam. Prosimy widza, aby wybrał jedną kartę. Załóżmy tą. Ja jej naprawdę nie widzę. Zapamiętajcie tą kartę. Tak. Na razie kładę ją tak. Kładę ją na wierzchu. Przekładamy w połowie mniej więcej. I teraz mówię Wam, że będę wykładał karty i znajdę ją. Mam nadzieję, że to widzicie. Sorry, że tak ledwo widzicie. Specjalnie wolno to robię. Aha, i teraz y, już wyłożyłem już z połowę kart. Na przykład, nie wiem, o, macie wszystko. Y, I teraz nawet się mogę z wami założyć, że kartę, którą teraz obrócę, będzie twoja karta. Jesteś w stanie się założyć? Dobra. To jest ta karta. I teraz wam pokażę, jak to się robi. Dobra, możemy przejść do wyjaśnienia. Wyjaśnienie jest takie, że musimy zapamiętać ostatnią kartę. Wtedy pokazujemy widzowi, że wszystko jest normalka, normalne. Wybieramy jedną kartę. Załóżmy tą, jest to a, dziesiątka pik. Kładziemy ją na wierzch. Przetasowujemy. I teraz dwa sposoby tej sztuczki. Wykładamy kilka kart, aż ta karta się znajdzie tu i jeszcze kilka kart. I potem odwracamy tą kartę tak, a nie stali. Wtedy to jest takie trochę dziwne. Ale też taki drugi sposób fajniejszy, że wykładamy, aż ta karta nam dojdzie. Czyli załóżmy, no nie wyłożę już tyle, bo nie chce mi się do końca. Aż spotkamy piątkę kier, czyli ta karta, którą zapamiętaliśmy na początku, yy, na końcu talii.
I teraz ta karta to jest nasza karta. I ona zawsze będzie po tej karcie. Według mnie bardzo fajny trik. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No i cześć.